Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Witają Was Piotr Mirecki
i Kamil Karczewski.
Jesteśmy na zbiorniku niedaleko Kielc, jeden z piękniejszych zbiorników tutaj. Przepiękna okolica. Byliśmy tu już z Kamilem, łowiliśmy na tyczkę. Łowiliśmy nieduże karpie, łowiliśmy również jazie. Jeśli chodzi o dzisiejsze wędkowanie, będziemy łowić głównie metodą gruntową, czyli typowa zasiadka karpiowa z namiotem karpiowym. My już rozkładaliśmy swój namiot. Dojedzie jeszcze Sylwek, który pojechał po większą część peletu, ponieważ mamy tego bardzo dużo i jestem trochę przerażony tym sprzętem, jak zobaczyłem, jak chłopacy rozkładają namiot, wszystkie te wędki, to po prostu byłem zaskoczony. Ale mam nadzieję, że będzie warto. I jeśli chodzi głównie o metodzie, to Kamil nam przedstawi, na jakie wędki będziemy łowili, jaka długość tych wędek przede wszystkim, jaka gramatura wyrzutu, jakie kołowrotki, jakie żyłki.
Są to typowo wędki karpiowe, między 3,60 a 3,90 cm. Nie mamy tutaj ciężaru wyrzutowego podanego, głównie w wędkach karpiowych jest to podawane w krzywej ugięcia, czyli my mamy dzisiaj wędki 3-funtowe i 3,5 funtowe.
Czyli dosyć mocne.
Dosyć mocne, tak. Tu są duże karpie, także ja nie lubię łowić finezyjnie, wolę mieć mocne wędzisko. Ono ma mi służyć też do dalekich rzutów, w razie gdy będę tego potrzebował, więc wolę używać mocnych wędzisk.
A jeśli chodzi o kołowrotek, jakiej wielkości musi być ten kołowrotek?
Kołowrotki, jakie ja używam, Jest to rozmiar 12 tysięcy. On mieści mi około 600 metrów żyłki 0,30. Także jeżeli będę na większych zbiornikach, zawsze mogę sobie wywieźć, bo wiadomo, różnie to bywa. Nieraz stanowisko, które będzie nas interesowało, będzie oddalone powiedzmy o 300-400 metrów od brzegu. Mam tą możliwość, że mogę na taką odległość wywieźć i jeszcze mam zapas żyłki.
Oczywiście jeszcze z wolnym biegiem kołowrotek musi być, prawda?
Czy nie jest to konieczne, ale fajnie jakby był z wolnym biegiem. Zawsze mamy tę pewność, że
Że ryba nie porwie nam wędek, prawda?
dużo ryba to dokładnie nie porwie nam wędek. Tak to trzeba odkręcać ten hamulec, choć teraz są te kołowrotki z tak zwanym szybkim hamulcem, to znaczy hamulec walki jest jednocześnie hamulcem wolnego biegu, także wystarczy pół obrotu
Zmienić, dokręcić i już jest różnica, prawda?
dokładnie i mamy wolny bieg.
Kamil, czy karpie najbardziej aktywne są wtedy, kiedy ta woda jest nagrzana, czy może być chłodna? I to są na przykład zimne miesiące typu październik, listopad.
Znaczy tak, karp jest rybą ciepłolubną, więc no, najlepiej żeruje, gdy ta woda jest nagrzana. Powiedzmy powyżej 10 stopni karp już zaczyna żerować. Ale to nie jest do końca prawdą, z tego względu, że i w zimnej wodzie też karp żeruje. Mamy przypadki, wielu wędkarzy robi zasiadki zimą. Wiadomo, że nie są to tak częste sztuki się trafiają jak latem, ale również karp żeruje. Także można go złowić.
Jeśli chodzi o wędkowanie, bo ten zbiornik ma dużo spadów, prawda, jest i głęboko, jest płycej. Ty mówiłeś, że będziemy stawiali przynęty i postawiliśmy na tak zwanych półkach. Dlaczego stawiacie na tak zwanych półkach, a na przykład nie na głębokiej wodzie?
Tak jak powiedziałem wcześniej, karp jest rybą ciepłolubną, więc nawet różnica jednego stopnia w wodzie już tą rybę ściąga. Tam, gdzie jest cieplej, on wypływa, lubi się wygrzewać w słońcu, dlatego szukamy miejsc takich w miarę płytkich. Teraz jest wiosna, więc karp będzie szukał jak najcieplejszej wody.
Czyli w płytkich miejscach możemy też duże ryby po prostu złowić i one tam będą przebywały. Jeśli chodzi o łowienie na karpie, bardzo ważna jest mata, prawda, żeby tych karpi nie pokaleczyć i przede wszystkim pokazywałeś mi taki płyn, gdzie spryskujesz po odczepieniu haczyka karpia.
Dokładnie. Dokładnie, dbamy o bezpieczeństwo tej ryby, dlatego używamy maty karpiowej.
Miejsce, w którym
Wiadomo, podczas ważenia, podczas robienia zdjęć ryba może wypaść nam z rąk. Taka ryba powyżej 10 kg, jak upadnie na ziemię, no to jest duża szansa, że nie przeżyje, więc dlatego mamy miękkie maty, żeby ta ryba się nie pokaleczyła. Oprócz tego używamy jeszcze odkażaczy do ran, żeby też tą rybę zabezpieczyć przed infekcjami, tak, dokładnie.
w miejsce kucia po prostu posmarować albo po...
Czyli też to jest bardzo ważne i też o tym trzeba pamiętać. No, karpie jednak są bardzo delikatnymi rybami. Nie ma co ukrywać.
Znaczy są podatne na infekcje, dlatego odkażamy im te rany. Bez tlenu karp trochę może przeżyć, pod tym względem jest odporny, ale mówię, na infekcje są bardzo podatne.
A więc zaraz po wyciągnięciu jednego z zestawów pokażę Kamil, jak wygląda taki zestaw karpiowy nasz, który akurat tutaj będziemy używali na tej wodzie. Czekamy na Sylwka, ma już zaraz dojechać. No i co? I bierzemy się do siedzenia, można powiedzieć, bo będziemy czekali na branie, będziemy to słyszeć. Jeszcze Kamil ma takiego fajnego pilota, który możemy pójść sobie spać do namiotu karpiowego i będziemy słyszeli branie, nawet gdy będziemy spać. Przy uchu sobie położymy i będziemy cały czas czujni. I to jest też bardzo fajne.
Tak, no nieraz siedząc kilka dni nad wodą,
Nie sposób jest po prostu pilnować cały czas wędek.
dokładnie, nie sposób jest cały czas siedzieć przy wędkach, dlatego używamy sygnalizatorów elektronicznych wraz z centralką, także możemy spokojnie iść spać do namiotu i mamy cały czas kontakt z wędkami.
Zobaczymy, mam nadzieję, że będzie fajnie, że pokażemy bardzo duże ryby, ale przede wszystkim miła atmosfera, fajna pogoda. No i oczywiście, żebyśmy nie zmarzli w nocy, zrobimy sobie jakiegoś grillka. Typowy wyjazd rekreacyjny na karpie, czyli typowa zasiadka karpiowa. Wszystkich, których interesuje, oczywiście karpiarzy na pewno. Zapraszamy do oglądania odcinka.
Dobra, to złóż.
Ja go przytrzymam i zaraz go odbierzesz.
Pompuj, pompuj.
Spokojnie. Dobra.
Dawaj, dawaj mocno.
Przepiękne emocje. Dosłownie po zarzuceniu zaraz zestawów. Długo nam to wszystko schodziło, praktycznie pół dnia. Ale piękna rybka. O to chodziło. Dobra. Ile może mieć ten karp?
Około 8 kilo. Na moje oko.
Przepiękna ryba. Powiem Ci gratulacje, mistrzu. To było... To jest to.
Bardzo ładne branie było z daleka, łowiłem na około 200 metrów.
Stres był. No. Poczekaj, jeszcze będzie. Zaprezentuję się pięknie do kamery i do wody, szybciutko do wody.
Podniesie sobie płetwę.
A.
Elegancko.
O to chodzi, Sylwek, gratulacje. Naprawdę warto było się rozkładać i spędzić ten czas.
Śliczna. Wypuśćmy go od razu.
No i pięknie na macie.
Będziemy ważyć, nie mam przyszykowane, ale myślę, że następne rybki pokażemy. Tak to wszystko powinno wyglądać. Ważne, że coś się dzieje. Pierwsze branko. Też bardzo fajna rybka. Płyń mały. Bardzo szybciutko uwalniamy, dlatego są w takiej dobrej kondycji.
Gratulacje.
Jeśli chodzi o zestawy, to oczywiście no akurat teraz mamy zarzucone, ale oczywiście jak zwiniemy, to wszystko Kamil pokaże, jak wygląda zestaw. Ale jeśli chodzi o nęcenie, jak będziemy nęcili?
Z tego względu, że jeszcze woda nie jest dobrze nagrzana, jest jeszcze dosyć chłodna, więc będziemy nęcić punktowo.
Małą ilością, trochę peletów, trochę pokruszonych kulek, trochę całych kulek, żeby nie przenęcić. Zobaczymy w trakcie zasiadki będziemy mogli potem coś zmieniać.
Kombinować.
Jeżeli będą brania, będziemy donęcać. Jeżeli nie będzie brań, będziemy po prostu szukać innych miejsc.
No rozumiem. A wcześniej przed programem powiedziałeś mi bardzo fajną rzecz, że ten drobniejszy pelet szybciej zaczyna pracować i im po prostu jest grubszy, prawda? Im większy jest, im ma więcej milimetrów, tym wolniej pracuje.
Dokładnie. Mamy różne średnice, także im drobniejszy pelet, tym szybciej zaczyna pracować, tym szybciej zostaje wypłukany pod wodą.
Wolniej się rozkłada.
I dlatego używam różnych średnic, żeby w różnym czasie one zaczynały pracować.
Strony. Tu bardzo ładnie rybki współpracują. Teraz nasz. Prawdopodobnie. Nic nie wydarzy. Mam rybkę. Szybciutko, mały karpik. Dobra, to zrzucimy, zabierzemy podbierak. Tylko. Malutki karpik bardzo ładnie zacięty. Kuleczkę z pop-upem. Tak jest. Malutki. Fajniutki. Woda. Szybciutko.
Uwolniony. Czekamy na następne rybki teraz.
Ten zbiornik, na którym dzisiaj się znajdujemy, to jest zbiornik należący do Towarzystwa Wędkarskiego, tak?
Czy zbiornik należy do cementowni? Cementownia jest właścicielem tego zbiornika. My jako Towarzystwo Wędkarskie Nowiny dzierżawimy od cementowni, opiekujemy się tym zbiornikiem, zarybiamy go.
A jeśli chodzi o miejsce, które wybrałeś, prawda? Mamy tutaj przepiękne, jak widzimy za plecami naszymi, są takie spady jakby skały. Przepięknie to wygląda. I jak będziemy łowili, gdzie będziemy łowili, bo wcześniej już sondowałeś, prawda?
Tak, sądowałem, tu jest mniej więcej podobna głębokość wszędzie, około 3 do 4 metrów. Mamy praktycznie płasko na środku, mamy tylko starą drogę, którą jeździły tutaj samochody wożące kruszywo, które było tu wydobywane. Ja postanowiłem, że będziemy łowić pod samymi skałami, będziemy wywozić łódeczką zdalnie sterowaną, z tego względu, że
Czyli to wszystko pokażemy też w odcinku, prawda?
dokładnie. Wydaje mi się, że skały są tam swoistą ostoją dla ryb, tam mają spokój, ciszę i największe ryby powinny tam właśnie żerować. Tak wygląda przypon, którego obecnie tutaj stosujemy. To jest tak zwany łamaniec, czyli pierwsza część jest z fluorokarbonu, bardzo sztywna, co utrudnia rybie wyplucie przynęty. Część przy haczyku jest z miękkiej plecionki, także w miarę naturalnie się to zachowuje na dnie. No i tutaj ja stosuję kółeczko na końcu włosa, do którego przywiązuję przynętę, kulkę, kukurydzę, czy co w danym momencie stosuję. Także jest to uniwersalny bardzo sposób mocowania przynęty, z tego względu, że mogę umieścić dosłownie każdy rozmiar kulki, czy to będzie bałwanek, a nie jak zwykle to bywa z pętelką na końcu włosa, że jest tylko do określonego rozmiaru kulki. Także mówię, bardzo, bardzo uniwersalny sposób mocowania przynęty i bardzo chwytny przypon.
Złowiliśmy dwa karpie, teraz wywozimy zestaw. Ja sknociłem jedno branie, muszę się przyznać. Powiem Państwu tak, zasiadki karpiowe, jeśli chodzi o mnie, zawsze myślałem, że nie jest to aż taka przyjemność i tak dalej, ale po tym jak zobaczyłem te karpie, które wyciągnęliśmy, które wyciągnął Sylwek i dosłownie chwilę po zarzuceniu, także jestem godny podziwu, wspaniała atmosfera, Kamil naprawdę przyłożył się do sprawy z Sylwkiem. Przyjechaliśmy, jest super, przede wszystkim pogoda też jest fajna.
No i dzisiaj śpimy w namiocie, ale jesteśmy przyzwyczajeni z Piotrkiem, który właśnie stoi za kamerą. No i mam nadzieję, że będzie fajnie i odcinek będzie fajny. Pokażemy trochę ryb w odcinku. Przygotowaliśmy się naprawdę grubo, a najważniejsza jest atmosfera i to, z kim się wędkuje i z kim się przebywa. A ryby mają drugorzędne znaczenie, chociaż fajnie by było jeszcze zaprezentować taką, jak to Kamil mówisz, piętnastkę, tak?
Dokładnie.
Piętnasteczkę.
Taki jazik po zmroku. Zobaczymy. Myślę, że wejdą jakieś karpiki. Mam nadzieję, że nie wejdą leszcze. Bo tego byśmy nie chcieli.
Ładna ryba będzie. No i spokojnie go. Nie będziemy go. No i teraz ja przejmuję.
Tutaj karpie, które pochodzą z poprzednich zarybień, z poprzednich lat, już są nauczone uciekać właśnie w lewo, bo mamy tutaj bardzo dużo zaczepów, zatopionych gałęzi. I one doskonale znają już tu każdą kryjówkę.
Nie miał szans się wypiąć. Jak zatykamy rybie oczy, to ona wtedy jest spokojniejsza, nie rzuca się tak na macie.